Witajcie moi kochani, a dzisiaj zaglądamy sobie na energię na nadchodzący tydzień. Sprawdzimy sobie, kochani, kolorowymi kartami, <laughs> które dostałam od Was w prezencie. Energię główną, praca, finanse, miłość, rada. Wyciągniemy sobie kryształ i aniołka na nadchodzący tydzień. No i ruszamy. A ja łączę się z wewnętrznym... Zygmunt się obudził. On coś mi się ostatnio często wcina. Łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasny i czysty przekaz na nadchodzący tydzień. Jakie energie czekają do naszej dyspozycji? Co się może wydarzyć? Ok. To zaglądamy. Energia główna panująca w naszym kolektywie w nadchodzącym tygodniu. Trójka mieczy. No, trójka mieczy to nam towarzyszy, bo kochani, no nasze życie to również cienie, to również ból, to również cierpienie. No i mamy taką trójkę mieczy, która mówi o złamanym sercu, o bólu. Ale wiecie co, ja nie sądzę, żeby tutaj wszyscy bardzo cierpieli. Ja sobie dopowiem innym tarotem, o co tu chodzi. Ta główna energia. Mamy trójkę mieczy. Chyba opuścisz tą energię, mamy szóstkę mieczy. Ja myślę, że tutaj, kochani, wyjdziecie z serca, wyjdziecie w głowę. I będziecie bardzo mądrze podejmować decyzje odnośnie tego, że już czas właśnie opuścić tą trójkę mieczy. Ten ból, to złamane serce, ten smutek mm, i ruszyć na spokojne wody. Dla niektórych rzeczywiście, aby wyjść z tej energii, możecie się udać na jakiś urlop, możecie sobie gdzieś wyjechać poza miasto. I powiem Wam, tutaj jest ruch do przodu, czyli wyjście z tej właśnie energii. To nam już towarzyszy również i na kanale Wipowskim mamy podobne energie. Czyli jest to bardzo y, mocna energia w kolektywie. To wychodzenie z tego bólu i ruszanie w innym kierunku, czyli opuszczam tą ciężką energię, kiedy ktoś mnie zranił, kiedy ktoś mnie bardzo mocno y, skrzywdził. No i ruszam tam, gdzie będzie mi lepiej.
Tutaj będzie rozwój waszej sytuacji, czyli praktycznie ruszacie do przodu. Kończy się właśnie, to jest pięknie <laughs> pokazane, to taka właśnie energia smutku, cierpienia, tęsknoty, a z nadzieją ruszasz w innym kierunku, kochanie. Dobra. To mamy tą energię główną. Teraz patrzmy, co tam nam się pokaże, jeśli chodzi o pracę i o finanse w nadchodzącym tygodniu. Dziesiątka mieczy, kończy się jakiś cykl. I słońce. I jeszcze coś nam się pokaże. I rycerz buław. Kochani moi, kończy się cykl, może właśnie niepowodzeń. Wszyscy, którzy szukali pracy, a coś nie wychodziło, w tym tygodniu możecie znaleźć odpowiednią, wymarzoną pracę. Jeśli chodzi o finanse, możecie dostać naprawdę porządny zastrzyk finansowy. Tutaj właśnie po jakiejś suszy finansowej, kochani, zaświeci dla Was słońce. Dla każdego to będzie coś innego. Może jakiś spadek, wygrana w totolotka, porządna praca, podwyżka. W każdym razie, kochani, w tym tygodniu wszystko się poukłada i będzie pięknie. Wiecie co, on tutaj z dziesiątką mieczy, on pali jakieś pismo. I, i przyszło mi do głowy właśnie, że może pali jakąś starą umowę o pracę, żeby coś nowego się otworzyło i może się coś otworzy. Możecie się żegnać właśnie z pracą, z jakimiś e, kontraktami, może właśnie umowa o kredyt się skończy, może spłacicie ostatni kredyt i teraz możecie, tak jak tutaj ta perełka leży sobie na zieleninie i sobie myśli, a, a teraz jest pięknie. Czyli jeśli chodzi o pracę i finanse, wszystko się pięknie ułoży, a bardzo pomocnym może być dla Was rycerz buław. Możecie tutaj, bo wiecie, rycerz buław to jest y, energia bardzo szybka, bardzo y, gorąca, z wielką pasją. Tutaj możecie mieć wsparcie właśnie jakiegoś młodego człowieka, który rozwinie w Was właśnie jako, jakiś, jakąś nową pasję. Plus to może być też Wasza energia, kiedy właśnie teraz będącym w, w swoim takim y, szczęściu finansowym, czy w takim komforcie psychicznym, że wszystko jest dobrze, możecie teraz właśnie z taką pasją, z taką y, nadzieją, ogniem ruszyć do przodu. To może oczywiście dotyczyć nowych projektów, nowej pracy, nowych kontaktów z innymi. Także mamy super energię, jeśli chodzi o pracę i o finanse. Teraz zaglądamy w miłość, kochani.
Co się może wydarzyć w miłości w nadchodzącym tygodniu? Rycerz mieczy. Uuu, tutaj ktoś bojowo nastawiony ruszy w twoim kierunku. Szybko. Ale powiem wam, ja tu czuję takiego agresora, ale to jest typowe dla rycerza mieczy. Pustelnik. O, tutaj ktoś ruszy w kierunku twojej pustelni i cię wyprowadzi. Albo jeszcze lepiej, o, ten mi się już bardziej podoba. Zobaczcie, agresor. Widzicie? Zobaczcie. Rycerz mieczy i mamy rycerza kielichów. O, zobaczcie, jaki softy. O, jaki on słodziutki. Budziu, budziu, budziu. <laughs> Kochani moi, mamy dwie opcje. Pierwsza, rycerz mieczy i rycerz kielichów. Tutaj ktoś będzie próbował, może oboje będą próbowali cię wyciągnąć z twojej pustelni. Dlaczego mówię, że z twojej? Bo tutaj mamy ciebie. Pani wycofana, pani sobie poszła, pani sobie żyje gdzieś tam na odludziu. Nie ma ochoty na imprezy, konfrontuje się ze swoją duszą. Powiem Ci, czuję taką energię właśnie takiej, takiego spokoju, takiej harmonii. Tobie jest dobrze tam, gdzie jesteś, ale nagle z każdej strony zaczną płynąć wiadomości, odwiedziny, nie wiem, tutaj dwóch panów ruszy w Twoim kierunku i znowu będziesz miała ciężki orzech do zgryzienia. Mamy tego rycerza mieczy, tego, wiecie, teraz to ja ruszę. Kurde, ja czuję tu dużo agresji z jego strony. A rycerz kielichów to ten softy, co będzie chciał cię zdobyć. On jest taki milutki, kochaniusi. No i co? Musimy sobie dopowiedzieć tych dwóch panów, nie? Najpierw zobaczymy, co nam chce powiedzieć nasz agresor na motorku. Wiecie, rycerz mieczy nie czeka. Rycerz mieczy wpada, on nie dzwoni, w przeciwieństwie do rycerza kielichów i mówi: kochanie, rycerz kielichów tak zrobi. Hej, Gosiu, właśnie stoję pod twoimi drzwiami. Czy zechcesz mnie wpuścić? Mam dla ciebie niespodziankę. A rycerz mieczy nawet nie zadzwoni, tylko zapuka do drzwi, ty jeszcze nie zdążysz otworzyć, a on już z futrynami wpada do, do, twojego, do twojej chałupy. On się nie pyta, czy on może, on wpada. No. No i teraz zobaczymy, z jakimi intencjami przyjdzie ten rycerz mieczy. Hmm.
No, powiem Wam, możecie się ciężko zdziwić, bo jak on wpadnie, to on przyniesie Ci spełnienie marzeń. Powiem Wam, tutaj ktoś będzie chciał Cię obdarować, zalać Cię wręcz emocjami. Hmm, trochę dziwne do rycerza mieczy, bo on jest ostry, ale wy-, wy-, wygląda na to, że on tutaj ma dla Ciebie jakąś pozytywną niespodziankę, tutaj jakieś spełnienie marzeń, co przyniesie Ci radość, kochanie. Yy, I powiem Ci, on Cię zasypie uczuciami. Praktycznie da Ci jeden kielich z uczuciami, Ty jeszcze nie wypijesz, a już następny będzie. Coś tutaj się poprzewracało w główce temu rycerzowi mieczy, ale w, w odpowiednim kierunku. I powiem Wam, możecie się zdziwić, bo on będzie, mówię, w innej energii. Ym, tutaj będzie, on jest bardzo skoncentrowany na tym, żeby Tobie coś dać, żeby o Ciebie zawalczyć, żeby pokazać, jaki to on jest lojalny. Ym, wyślę Ci jakieś impulsy, nie wiem, da Ci klucz do swojego mieszkania. Tu może być dużo, dużo pozytywnych rzeczy, kochani, z tym rycerzem mieczy. Także ten może Cię zaskoczyć. A teraz zobaczymy, co nam powie rycerz kielichów. Czego on chce. Wiecie co? Ale się podwracały energie. A ten będzie w energii um, pazia mieczy. On sobie poczeka. On wyśle jakiś impuls, może dostaniesz jakąś wiadomość, ale on będzie czekał i obserwował. On właśnie nie będzie miał dużo, przynajmniej po tej karcie, za dużo chęci działania, ale będzie chciał coś naprawić. Będzie chciał coś naprawić. Kiedy rycerz mieczy, znak powietrza, on nagle będzie bardzo uczuciowy, to rycerz kielichów wejdzie w energię umysłu, nie? Właśnie w energię głowy i będzie bardzo racjonalnie przypatrywał się, wyśle Ci jakiś impuls, będzie Cię obserwował, ale też będzie chciał coś naprawić, będzie chciał coś wyrównać, będzie chciał coś może wyprostować między Wami. I właśnie tymi małymi impulsami on Ci coś wyśle, zaczeka na Twoją reakcję, a później będzie działał dalej, bo on nie jest do końca pewien Ciebie, ale będzie zdecydowanie chciał, aby znowu wróciła harmonia, pokój, równowaga między Wami. Okej. Coś jeszcze byśmy się musieli przypatrzyć tym panom. I wiecie co? Ja wezmę te karty i zobaczymy, co nam powie rycerz mieczy. Tak od siebie, od serca.
Właśnie, on będzie chciał Ci coś wyznać, bo on do tej pory, no to jest też, to jest właśnie typowe dla rycerza mieczy, kiedy on Cię, kiedy nie, nie wiesz, na czym stoisz, on Cię obserwuje, gdzieś tam zakłada jakieś fałszywe konta. Może właśnie był długo ghosting, ale teraz chyba panu się odezwało serducho i rusza w Twoim kierunku w tym tygodniu i wyzna Ci tajemnicę i będzie chciał właśnie tej, tego spełnienia emocjonalnego z Tobą. Teraz zobaczmy, co nam powie jeszcze uniwersum do energii rycerza kielichów. A ten będzie chciał się y, z czegoś wytłumaczyć. I tak jak powiedziałam, możesz dostać tylko jakąś wiadomość i on będzie czekał na Twoją re- reakcję. Ale będzie, zamelduje się, wyśle Ci wiadomość, może się właśnie będzie tłumaczył z czegoś, bo mamy właśnie tą kartę równowagi, kiedy on będzie próbował właśnie coś naprawić, z czegoś się wytłumaczyć. No takie energie mamy w miłości dwóch panów. Dla jednych będzie to rycerz mieczy, dla innych rycerz kielichów, dla innych jeszcze obaj, no ale też nie każdy musi iść w tym rezonans. Dla innych nie będzie żadnego pewnie, ale to jest najbardziej mocna energia. Dobra. To zobaczymy teraz, kochani, jaką radę ma dla Was uniwersum na nadchodzący tydzień. Rada. A ja sobie i tak jeszcze zajrzę w inne energie, także spokojnie. Na razie idziemy według planu. A radę mamy: puść wszystko wolno, nie kontroluj. Tu będzie jakiś nowy początek dla Was, kochani. Jeśli nie będziecie wiedzieć, co macie robić w danej sytuacji, czy to jeśli chodzi o pieniądze, o urlop, czy o jednego bądź drugiego pana, to porozmawiaj z kimś, ale dla wielu z Was tutaj w tym tygodniu coś nowego się rozpocznie. Ok. Zobaczmy jeszcze, jaki kryształ działa w tym tygodniu, z jakim powinniśmy pracować. Rubin. O, lubię rubinki. I tu mamy uniwersalną miłość. Także, kochani, rubin jest kamieniem, kryształem na ten tydzień. Zobaczymy, jaki aniołek.
Jaki aniołek i jakie przesłanie ma dla nas? A mamy hojność. Już Wam czytam, kochani. Hojność to wielka zaleta duchowa. Oznacza radość z pomyślności innych. Nawet gdy Ty sam nie masz czego świętować. To stan umysłu, dzięki, dzięki któremu dajesz z radością, nie oczekując niczego w zamian. Wyciągnięcie tej karty stanowi zachętę, abyś był hojny i oznacza, że jesteś już gotów, by aspirować do tej szlachetnej ceny, cechy. Anielska mądrość zachęca, byś ofiarowywał siebie samego swobodnie, otwarcie i z miłością. Za hojność czeka cię wielka nagroda, ponieważ wszystko, co rozdajesz ze szczerego serca, wraca do ciebie powielokroć. Afirmacja: moje serce jest hojne. Dlatego, kochani, znowu mamy prawo karmy. Co dajesz, to do ciebie wraca. I może właśnie w tym tygodniu zróbmy coś tak z szczerego serca dla kogoś. Czy to jakiś drobny podarunek, czy dobre słowo. Wiecie, ostatnio widziałam też taki fajny filmik, nie wiem, czy to było na Instagramie, no nieważne, kiedy y, dziewczyna idzie i prawi komplementy ludziom przypadkowo napotkanym. Y, jednemu powie, że ma super włosy, drugiemu powie, że jest super ubrany, jeszcze innej pani powie, że, że ma super buty, że ma piękny uśmiech. I wiecie co, to naprawdę, okej, ona to nagrywa, e, także to jeszcze jest inna sprawa, ale może spróbujmy w tym tygodniu tak wyjść z siebie <laughs> i powiedzieć rzeczywiście przypadkowej osobie na ulicy jakiś komplement, taki prosto z serca. I piszcie mi w komentarzach, jeśli to zrobicie, jaka reakcja była. To jest, wiecie, takie sianie miłości, takie dobre słowo komuś przypadkowo spotkanym na ulicy naprawdę y, dużo daje. Ja już się spotkałam z tym, że kiedy komuś powiedziałam y, komplement, na przykład pani, która była bardzo fajnie ubrana w taki bawarski strój, to ona popatrzyła na mnie jak na wariatkę i poszła. No, ludzie nie są do tego przyzwyczajeni.
Że my prawimy komuś od tak komplement, bądź się do kogoś uśmiechniemy. Ja pamiętam jeszcze jedną taką sytuację, to opowiadam wszystkim, bo to było właśnie jak rozmawiamy o tym takim, wiecie, zgorzknieniu społeczeństwa, kiedy idzie starsza pani, no ja sama na chodniku z nią, ona patrzy mi prosto w oczy, no to co mam ją zignorować? No to powiedziałam miło, dzień dobry. Wiecie, co pani zrobiła? Bardzo mocno przyciągnęła do siebie torebkę, na zasadzie tato chyba chce mi ukraść torebkę. <laughs> Serio, kochani, ja tego nie zapomnę do końca życia. E, powiem Wam, aż mi się e, gorąco zrobiło, bo tak popatrzyłam i ja mówię, Boże, tej pani to chyba dawno nikt tak z serca nie powiedział dzień dobry. No, okej. To co, kochani, to już mamy, to, to ogólne, a teraz sobie zobaczymy tak jeszcze bardzo przyziemnie, co nam jeszcze, co się może wydarzyć w tym tygodniu. Tak jeszcze może. O, mamy ryby, dom, no praktycznie energie się powtarzają. U, uwaga na złodziei, kochani, uwaga, uwaga, ktoś się może włamać do domu. Pamiętajcie, mamy okres wakacyjny. Wiele ludzi, wielu ludzi, przepraszam, wielu ludzi wyjeżdża na wakacje. Kochani, włączajcie kamery, jeśli takie, jak takie macie. Domykajcie drzwi, spuszczajcie żaluzje, nie wiem, poproście sąsiada, żeby czasami coś doglądał. Yy, mogą być włamania, mówi uniwersum. Yy, także ja nie chcę Was straszyć, ale bądźcie ostrożni. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, mamy dużo pieniędzy przy domu, ale to już też nam się pokazało, że tutaj będzie coś pozytywnego, jeśli chodzi o, o pracę i o finanse. E, również dużo uczuć, dużo miłości, jeśli chodzi o dom. Sprawy urzędowe, kochani, o i finansowe. E, powiem Wam, e, sprawy urzędowe, jakiekolwiek się tam nie toczą za kulisami, u Was wszystko będzie pozytywnie załatwione. Tutaj możecie rzeczywiście bardzo mądrze inwestować w coś. Dla jednych y, inwestycje i, i, i tak jak mówię, sprawy urzędowe będą się fajnie roz, rozwiązywać. A dla niektórych dziewczyn, jeśli sobie życzycie, to istnieje w tym tygodniu wielkie prawdopodobieństwo, że zajdziecie w ciążę. I to dotyczy bezpośrednio Was. A tym samym wzrost Waszej rodziny, uzdrawianie. Tu mamy no, ciążę przy domu, przy rodzinie.
Bardziej czuję tutaj Waszą energię, że tutaj będzie płodność u Was. Może rzeczywiście coś nowego się narodzi, jakiś nowy pomysł, ale też dla wielu, wielu, na pewno do dwudziestki doliczę, możecie zajść dziewczyny w ciążę, która tam będzie w stanie błogosławionym, proszę mi pisać. Jak która się dowie, że jest w ciąży, to proszę mi napisać, żebyśmy się mogli wszyscy cieszyć i świętować, prawda? No. No i jeszcze mamy właśnie drzewo, które mówi o wzroście, o y, coś się ukorzenia, y, stabilność, rozwój oczywiście. Tutaj znajdziecie swoje miejsce na ziemi. Tu będzie uzdrowienie. Ok, to jeszcze jaką weźmiemy kartę? To jeszcze weźmiemy cygańskie karty. No i zobaczymy, co nam jeszcze powiedzą karty cygańskie. Hmm. O. Kochani, to muszę, będę musiała do, doczytać, bo mamy taką energię, kiedy Pan, który Cię stracił, będzie bardzo dużo o Tobie myślał i, i o miłości do Ciebie. I zobaczmy, co nam się tu jeszcze pokaże. Możesz mieć odwiedziny kogoś, ale to też już nam się pokazało. I to bardzo spontanicznie. I możesz się dowiedzieć, że ten pan jest chory. Powiem Wam szczerze, ten ktoś może, ktoś, kto Was stracił, kogo Wy straciliście, ktoś, kto dużo o Tobie myśli, ma głębokie uczucia, może Cię odwiedzić, bo Ty się dowiesz właśnie, że ktoś tutaj mm, się rozchorował. Nie wiem, czy poważna choroba, to nie mi tutaj zaglądać, ale że na przykład ma jakieś problemy zdrowotne. Ok. Era Dalikwanto, co nam jeszcze powie? U. Fajnie, że wilk patrzy w kierunku procesu. Fajnie, że mamy sowę i fajnie, że mamy na wylocie czarną wróżkę. Już Wam mówię, o co chodzi. To może być Twoja energia, kochanie. Najpierw jako Twoją przeczytamy. Kiedy Ty Koncentrujesz się tylko i wyłącznie na sobie, na swoim procesie. Podejmujesz ważne decyzje, jeśli chodzi o siebie, a wszystko, co ciemne, zostawiasz za sobą. To może być jakaś nieżyczliwa koleżanka, przyjaciółka, tu czuję dużo takiej wrednej żeńskiej energii. No nie oszukujmy się, baby czasami są gorsze jak faceci. Właściwie faceci to tam... Facet ma to do siebie, że on unika stresu, a baby sobie go szukają. Nie? Naprawdę. Ja znam, a, a szczególnie takie w ciemnej energii. Te, te zołzy zawsze będą szukać, gdzie ugryźć, co zrobić, gdzie namieszać. I tutaj mamy taką energię i możesz właśnie taką zołzę zostawić za sobą i powiedzieć, wiesz co, kobito, weź ty spadaj, ja się koncentruję na sobie. Ja podejmuję mądre decyzje dla siebie. Ty mi nie służysz, więc arrivederci. No. Także taką też energię mamy. To co, kochani, zobaczymy jeszcze, jaka em, runa działa w tym tygodniu w naszej energii. Bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste, bądźcie jasne i czyste. Jaka runa działa w naszej energii? O, mamy skrzyżowanie dróg. Tu będą podejmowane ważne decyzje życiowe. To też mówi właśnie o takim lęku ruchu do przodu, ale wiecie co? Ja myślę, że Wy podejmiecie tutaj y, decyzję, Wy dokonacie wyboru i przede wszystkim wyboru dla siebie. Czy wyboru siebie. O, tak to powinno być. Dobrze, no to co? To jeszcze sobie tą czarną wróżkę to gdzieś tam rzucimy na bok. To jeszcze sobie zobaczymy, jakie znaki zodiaku, jakie dni tygodnia będą ważne, kochani. Mamy byka dwójeczka, mamy yy, kozior, koziorożca dziesiątkę, mamy jedenaście, słuchaj, przyjaciół, mamy piątkę, mamy czwórkę, mamy dziewiątkę. Zostawmy, tak? I jeszcze kilka tańców. Też ja ciągle mam wrażenie, że ciągle wyciągam te same. No dobra. Mamy literkę J. Nie, czekajcie, muszę zobaczyć. To J. Y, czyli Y. Mamy jaskółeczkę wiadomości. Mamy literkę P. Mamy literkę znowu Y. Mamy muszelkę, czyli urlopy, wyjazdy. Znowu mamy konika. Pisać mi tutaj zaraz, kto tam z konikami ma coś wspólnego, to ja się chętnie podczepię, bo kocham konie. Mamy literkę N i mamy drzewo życia, które również symbolizuje macicę, kochani. No.
Przekrojona macica y, często właśnie wygląda jak to drzewo życia, kochani. Także wszystko ma y, jakiś symbol w naszym wszechświecie. Ok, to ja czekam na Wasze komentarze. Życzę Wam cudownego tygodnia. Ja jeszcze ten tydzień y, jestem w domu, będę troszeczkę pracować. Jeśli ktoś z Was, kochani, y, bo chyba mam jeszcze może z dwa, trzy czytania prywatne, czy sesje y, takie online, y, mogę jeszcze z Wami zrobić jedną sesję i może dwa, trzy czytania prywatne, więc jeśli macie ochotę, ktoś tam jeszcze chce przed moim urlopem, bo y, od pierwszego sierpnia jestem już na urlopie, trzeciego lecę y, do Turcji, czyli mnie nie będzie jakiś czas, znaczy nie będzie, ja będę dostępna, bo ja nie będę w hotelu, tylko będę w mieszkanku swoim, więc będę miała również tam chwilkę czasu na pewno dla Was, tylko oczywiście nie będę miała takiego wyboru w kartach. Także czytania prywatne mm, może niekoniecznie, ale jakieś tam wideo dla Was na pewno nagram. Nawet jeśli to by miała być tylko karta dnia, kochani. Także jeszcze w tym tygodniu mogę coś dla Was zrobić, a od sierpnia praktycznie tylko takie ogólne czytania. Ja Wam życzę cudownego tygodnia i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki. Mua.